Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Ja zaraz lecę śniadanie sobie zrobić. Ale zrobię sobie śniadanie smak dzieciństwa, bo została mi jeszcze jakaś resztka płatków do mleka, Cheerios, ale jeszcze mam tu całą pakę. Jak byłam w Niemczech, to sobie ją kupiłam. To jest ta paka, którą pamiętam ze smaków dzieciństwa, bo teraz u nas niestety te Cheeriosy bardzo często są um, z miodem. Chociaż w Biedrze widziałam, że tam jakieś inne są Cheeriosy, no musiałabym je po prostu spróbować, ale za chwilkę zrobię sobie te Cheeriosy. Resztka, która jeszcze mi tam gdzieś została po ostatnim jedzeniu. I jeszcze zrobię do tego kanapki z miodem. Z miodem, kanapki z dżemem. To jest taki mój smak dzieciństwa, pamiętam z przedszkola. Pamiętam ten smak z przedszkola, był po prostu to normalnie płateczki, ale oprócz tego jeszcze kanapki z dżemem, żeby po prostu nie być głodnym.
Hey, sounds like a beat on fire. Hey, time to take it to fly higher. Hey, time to collect my money. Hey, ready for my right way, Tony. Hey, sounds like a million dollar. Hey, take it to my people, ha holla. Hey, time to make a beat play, play in a brand new style. Listen up, hey, hey.
Pewnie będzie pytanie, dlaczego robię pół mleka takiego, pół mleka takiego, znaczy powinno być pół, ale dzisiaj widzicie, wyszło trochę więcej. A to dlatego, bo po zwykłym mleku krowim mię wysypuję na twarzy i robię po prostu pół, powinno być pół na pół, ale została mi tam resztka, to już nie będę, nie będę zostawiać tyle. To już po prostu wlałam wszystko i tyle. Właśnie sobie wróciłam z Tamusią z dworu i jest mega, mega ciepło. <laughs> A nawet bardzo, nawet jest taka pogoda, że można byłoby spokojnie wyjść w krótkich spodenkach, ale nie, nie, jeszcze nie teraz. I co? I co? Teraz będziemy zaraz jeść obiad, ale w ogóle też ma być załamanie pogody. Kiepsko, no ale idziemy jeść obiad, już Wam pokazuję, co będziemy dzisiaj jeść. Mam do wyboru albo jedno, albo drugie. A co my tu mamy? A co my tu mamy? Placuszki, placuszki, placuszki. Chlast paluchami. No pewno. Świeżo myte. <laughs> Bum, cztery, pięć, szóstkę myślę, że damy ra- radę. <clears throat> Szóstkę myślę, że damy radę bez problemu. I damy troszkę śmietanki. Troszkę, trochę dużo. Ja lubię dużo na placuszkach, żeby było śmietany. Pół.
No nas mogłoby w tym pływać. Uuu, ale się rozprysło, ale narobiłam. O kurde, teraz muszę posprzątać. Ale zanim zaczniemy jeść sobie placuszki, powiem wam, tak mnie noga boli po skakance. Trzeci dzień? Trzeci, trzeci, cztery, czwarty dzień po skakance boli mnie okropnie. I boli mnie ta noga, gdzie miałam tą kontuzję. Czyli słabo. Słabo chciałam poskakać, dlatego sobie odpuściłam, nie będę skakać, dopóki ta noga mi się nie zregeneruje, bo boli mi pieruńsko. Boże, ja sobie leżę i myślę, co robić? <laughs> Co robić? Zjadłam sobie jeszcze szybko, skoczyłam na dwór dla żółwia po mniszka lekarskiego, bo bardzo lubi jeść. To zerwałam jemu. No i co, chyba resztę dnia przeleżymy. Przeleżymy, poglądamy telewizor albo ewentualnie, nie wiem, pogramy w jakąś grę komputerową, może na telefonie coś tam pozaglądamy. Masakra. Masakra, jeszcze jest tak ładna pogoda, a trzeba siedzieć w domu, to jest masakra. Piszcie na dole w komentarzu, jakie macie y, pomysły na nudę. Na nudę podczas tej kwarantanny. Nie wiem, czy słyszeliście, że jeszcze dłużej siedzimy do dwudziestego szóstego kwietnia. Um, jeszcze od szesnastego kwietnia obowiązkowo wszyscy muszą mieć maseczki w miejscach publicznych. No dobra, będziemy chodzić w maseczkach. Coś sobie pomyślę, uszyję fajną maseczkę. Tylko muszę jeszcze jakiś wzór fajny znaleźć. I uszyję tą maseczkę, no bo co zrobić? Mamy wyjście? No nie mamy. W aptekach za bardzo nie ma tych maseczek, przynajmniej tu u mnie. A trzeba nosić. Czy jest mały problem? No zobaczymy. Co będzie, to będzie. Co nas nie zabije, to nas wzmocni. I to wiecie co? Myślę sobie, że będzie chyba taki moment, jak będzie tak ciepło, że będzie trzeba coś pomyśleć pomału. O jakimś e, mini spa, mini kurorcie wakacyjnym na balkonie. Bo naprawdę, szkoda tak pięknej pogody. Nad wodę jechać nie można, do lasu niby wchodzić można, ale nie można. Za bardzo z domu wychodzić też yy, właśnie nie można. Z psem można, ale tylko na chwilkę. Na zakupy też tylko to, co jest potrzebne, niezbędne. E, więc trzeba pomału pomyśleć, żeby faktycznie na tym balkonie zrobić sobie wakacje. Wakacje na balkonie.
A ja dalej leżę. Jak nie leżę, to siedzę. Jak nie siedzę, to leżę. Jak nie leżę, to siedzę. I tak w kółko. Ewentualnie jeszcze dochodzi to, że idę sobie z pieskiem na spacerek. W telewizji nic ciekawego. Na internecie nudno. Więc co tu robić w takim momencie? Jeszcze tyle dni w domu. Masakra. Wiecie co, tak sobie myślę? Jak to ma podobnie wyglądać na emeryturze, to tak trochę nudno. Jak faktycznie tak życie wygląda emerytów. Masakra. Masakra, nuda jak nie wiem co. Siedzieć w domu. Hm. Ale ta emerytura wcale nie musi być nudna, prawda? To od nas zależy, jaka będzie ta emeryturka. Ale to jeszcze uhuhu, daleko.